Trzeba życzliwości i dobroci, aby pomagać. Trzeba wielkości ducha, aby pomagać bezinteresownie. Trzeba odwagi, aby nie zważając na przeszkody, wytrwale i do końca wyciągać przyjazną dłoń. Chciałbym podziękować za tą wyżej wspomnianą odwagę, życzliwość, dobroć i przeogromne serce. Filip.
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Pogoda wygląda ładnie, ale jest dość zimno. Ale może się jeszcze rozkręci, bo tak różne prognozy różnie podają. Ja wiecie co, wstałam... Chciałam powiedzieć wcześnie. Mhm. Guzik tam wcześnie, wstałam po ósmej. Tak, na mnie to hu, hu, hu. Już jest też dość późno. Robię szybkie śniadanie. Szybko zrobię jakieś drugie danie, bo zostało mi jeszcze troszkę tej botwinki przepysznej. I powiem Wam szczerze, dzisiaj jedziemy na taki festyn dla, dla Filipa, dla chłopca, który jest bardzo chory i bardzo potrzebujący. I my bierzemy zawsze udział w festynach dla Filipa od początku. <clears throat> Teraz nie pamiętam, czy od sześciu, czy od siedmiu lat, ale zawsze się udzielamy. Tak naprawdę to tyle, ile mam alpaki, tyle zawsze jesteśmy z Filipem. I właśnie chcę sobie tutaj szybko przyszykować wszystko, bo <clears throat> jedziemy właśnie dzisiaj na festyn wspomagać Filipa. Zresztą Filip bardzo lubi alpaki, zawsze jak je widzi, to jest taki ucieszony od ucha do ucha. I tak właśnie na szybko muszę coś wymyślić, wiecie co? Kobitki, ja was normalnie uduszę. Człowiek tu walczy o każdy kilogram, a wy mi tutaj takie piszecie pomysły, znaczy nie pomysły, tylko w sumie fajnie piszecie. Młoda fasolka, botwinka, to to, to tamto. Wiecie co, już tak by się zjadło takich nowalijek, takich fajnych potraw. Ale widzieliście, po ile nowa, nowa fasolka? Po ile zielona fasolka? Po cztery dychy za kilogram. Ale to i tak nie jest tak najdrożej. Ja pamiętam kiedyś, kilka lat temu, yy, stał facet przy drodze, sprzedawał warzywa. I ja wzięłam tam dosłownie yy, jakieś tam pomidory, ogórki, ziemniaki, jakieś tam pierdoły takie. I pamiętam, miał takie, nie wiem, z półtora kilo fasolki takiej młodziutkiej w skrzyneczce. I ja mówię, dobra, to da mi pan to wszystko. Wiecie co? Okazało się, że ta fasolka była wtedy po siedemdziesiąt osiem złotych za kilogram. I ja myślałam, że się tam przewrócę, jak mi powiedział, ile mam za to zapłacić. Także to była wtedy najdroższa fasolka w życiu.
A tak on miał jakoś tak te ceny wtedy po, poukładane, że mnie to zmyliło, że ta fasolka jakoś tak normalnie kosztuje. No ale i tak dajcie spokój, cztery dychy za kilogram. Co to jest kilogram? Jeszcze jak wszyscy na przykład w domu lubią, to przestańcie. Dobra dziewczyny i chłopaki, panowie, ja was bardzo przepraszam. Teraz już wiem, że jest was sporo. Pokazujecie się w komentarzach. Także dziewczyny i chłopaki, ja robię śniadanie, zaraz się biorę za obiad. W ogóle muszę coś wymyślić, bo mam schab. Chyba zrobię jakiś schab w szosie, bo to będzie najszybciej, bo już na te kotlety to słuchajcie, nie mogę patrzeć. I, i co? No i tak, obadamy za chwilę, co dalej.
Get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Chodźcie, chodźcie. Ła, muszę sobie... Słoma z butów mi wystaje, słuchajcie. A w zasadzie siano, jakby to była jakaś różnica. Także tak, chłopaki poszły sobie już biegać. Bardzo chętnie niech się grzeją w słoneczku. Powiem wam tak. Tak na długi rękaw i krótkie spodnie da się wytrzymać. Nie jest aż tak tragicznie, ale ogólnie szału nie ma, powiem wam szczerze. Dobra, ja lecę teraz szybko gotować obiad. Kurde, powiem wam, że już normalnie trochę mam dość tego wszystkiego. Jakieś wakajki by się przydały, no. I ten tydzień i, i następny mam taki przegwizdany. Tosia! Cześć, dziewczynka! Boże! Gdzie idę? Gdzie idę? Tu, ojejku, jaka miłośnikowa. Przed chwilą Julian się wygrzewał, wiesz? Przed chwilą Julian się wygrzewał. No i tak każdego wymiziać i pół godziny to już pójdzie. Tosia, ja muszę iść gotować łobiada. Namoczyłam sobie parę grzybów suszonych.
Zrobię taki właśnie schab w sosie troszkę jakby grzybowym. Taki co tam znajdę, to, to dorzucę. Bo powiem wam, nie mam jakiegoś konkretnego pomysłu. A chodzi mi o to, żeby szybko, bo mam cały schab w kawałku, to go w paseczki takie pot, potnę, żeby szybciej się to poddusiło. Trochę cebulki, trochę czosnku, trochę tych grzybków, troszkę jakąś tam śmietanką zarzucę. A mam i te bułki na parze, mam kopytka, więc coś tam szybko oblatam. Obiadek zrobiony. <clears throat> Idę jeszcze na szybkie zwiady. Chciałam zobaczyć w ogóle, jak ta pogoda. Bo tak za czterdzieści minut będę się zbierała. Gdzie moje andziory w ogóle? A tam z tyłu. Idę, bo wiecie co, chciałam zobaczyć, czy jest jeszcze yy, ze dwie, trzy gałązki bzu do wazonu urwać. Tylko nie wiem, czy on jeszcze jest, czy już przekwit, czy jak. Czekajcie, idziemy zobaczyć. A, jeszcze muszę zaraz podolewać płynu do spryskiwaczy w obydwu autach. Nie, no jeszcze coś jest. Eno, eno. Jeszcze coś jest. Boże, jak to pachnie. Ludu mariolki. Jedna. I jeszcze z jedną taką. Niech to se reszta będzie na tym drzewku. O. I jest gitarka. To to pójdzie do wazonu. A idę zobaczyć jeszcze, wiecie co, na ten, yy, na czereśnię. Jak ona się tu ma. Bo patrzyłam na tą dziczkę, to ta dziczka ma od zatrzęsienia tych czereśni, a moja Reginka, powiem szczerze, nie wiem. Dlatego musimy to obadać. Musimy to obadać. Łe, no Reginka też, zobaczcie. Też będzie tych czereśni. Co niemiara, mam nadzieję. A gdzie moje drogie państwo? Trzy sztuki tu. Stuki cytu. Nie, ten bez to nie dla was, patrzeć. Jezu, zobaczcie, a ten już zobaczył bez jak leci. To nie dla was, to dla matki do wazonu. No, no, patrz, patrz, patrz. Ja pier... No dobra, to liście jedzcie, kwiatki zostawcie, dobra?
Ja nie mogę, co za normalnie. Kozy okropne. Kwiatki zostaw, Miki. No takie rzeczy. Tak matkę tutaj napaść i ograbić. A ty to już w ogóle jesteś elegancior. Masz, Olek, hapsnij sobie. Co ty masz na głowie? Co ty masz na głowie? No straszne historie. No zobacz, jaki jesteś brzydki tutaj. Boże, z tym Olusiem to też. Natura nie była dla niego łaskawa, że go zrobiła takim białym. On jest wiecznie taki brudny, że to już po prostu ręce upadają. Jedyny klakson niezainteresowany. Ale i, i tak mocno nie... No tutaj trochę oskubało, ale to się wytnie. Kwiatki są. Także idę to zanieść do wazonu. I muszę podolewać tego płynu właśnie do spryskiwaczy, bo powiem wam, że teraz to żółte takie strasznie pyli. No i trzeba też szyby przecierać, bo jeszcze jak słoneczko przyświeci, to żółte takie plamy, to nic nie widać. Kurczę, ale powiem wam szczerze, że myślałam, że jest cieplej. Tak już się zastanawiałam, czy bluzy nie ściągnąć w samej koszulce. Ale nie ma co szaleć. Autentycznie nie ma co szaleć. Przyjechaliśmy na sushi, no i słuchajcie, nie ma sushi. Normalnie masakra, a to było naprawdę takie fajne miejsce, gdzie było bardzo dobre sushi. Ale jak się okazuje, Sushi Master niestety, ale się zwolnił. I mamy pstrąga z pieca. Słabo trochę.
Zupę? Ogólnie? Ja jestem głodny. A choć jak widział, że jestem bił, to może nie jest ale...
Wiesz? Ciepłe.
A jak to?
A tutaj całe Pogórze Karkonoskie, śnieżne kotły, Śnieżka, całe Karkonosze na widelcu. Także dla miłośników Karkonoszy i Sudetów taki mały widoczek.
I Sudetów. Tam
Droga oczywiście serpentyna, co pokazujesz, co tam?
Świeradów.
A tam Świeradów, tak, o.
Góry Izerskie.
Góry Izery, tak.
W dołku jelenia dziura.
A w dołku jelenia. Także dzień chyli się ku zachodowi, słoneczko razi, ale już wieczór nieubłagalnie nadchodzi. Co? Puść. Sugar baby love, sugar baby love, cześć! Gdzie byłam? Rybę jadłam, nie podzieliłam, nie wzięłam. No nie, zdezerterowałam od was wszystkich na całą godzinkę. Matki nie było całą godzinkę. No gdzie ty jesteś? Gdzie ten mój misiek jest? Gdzie ten mój misiu kochany jest? Boże, ojej, kocham. No bardzo kocham, no zeżarłam bez ciebie, przepraszam. Ręce myłam, żeby nie było. Myłam, bo ryba była tłusta. Tak szczerze powiedziawszy, to ryba była bez szału. Słuchajcie, moi drodzy, takie mnie jakieś przemyślenia nasze, znaczy nawet nie przemyślenia, tylko chciałam wam powiedzieć na koniec tego filmu taką jedną rzecz. Warto pomagać. Naprawdę warto pomagać. Posłuchajcie, nawet najmniejszy drobny uczynek wraca do was z efektem kuli śnieżnej. Także ja zawsze po festynie u Filipa jestem taka poruszona, bo wiecie co, to jest historia dziecka, którego matka przenosi góry od siedmiu lat. Kocham cię, ale mówię teraz o poważnych sprawach. Od siedmiu lat przenosi góry i matka, i ojciec. Organizują festyny, słuchajcie, miesiącami, walczą codziennie, rehabilitacja i tak dalej. I co tam słyszysz? I powiem wam, że najgorsze jest to, że dla takich dzieci jak Filip pieniędzy w tym kraju nie ma. A na wszystkie inne pierdoły, rozdawnictwo i inne sprawy wydaje się lekką ręką miliony. Słuchajcie, ja pracuję... Matusia, cichutko chodź. Ja pracuję głównie z ludźmi niepełnosprawnymi i wierzcie mi, że tak jak w tym roku zostały zabrane wszystkie dotacje na projekty najróżniejsze, tak jeszcze żadnego roku nie było.
No ale może już nie będę o tym mówić. Pamiętajcie, dobro wraca, warto pomagać. I jeżeli macie chociażby najmniejszą okazję pomóc komuś, kto potrzebuje tej pomocy, zróbcie to. Naprawdę zróbcie to, bo jest tak dużo ludzi, zwłaszcza dzieci potrzebujących pomocy, że głowa mała. I tak naprawdę, gdyby nie orkiestra Owsiaka, to te szpitale i ten kraj już dawno by, słuchajcie, był w gorszym stanie niż kraje trzeciego świata. Dziękuję, cześć, pa.